Witam kochani. Drugie spotkanie z Michałem Sawickim, psychoterapeutą, seksuologiem szczególnie i edukatorem seksualnym i autorem książki, którą Wam bardzo polecamy, Seks bez presji.
Tak jest.
Dzisiaj rozmawiamy o zazdrości w seksie.
Gorący temat.
I co nam się od razu pojawia? Nie ma miłości bez zazdrości.
Tak.
Ty wiesz, ile ludzi to powtarza. Wiesz.
Wiem. Bo ja sam na tym byłem wychowany.
No ja też.
Mhm.
Choć czułam jako dziecko, jak ona to śpiewała, myślę sobie, oj, trochę smutno, żeby tak miało być.
Prawda?
Tak, tak.
A pamiętasz moment, w którym zaczęłaś się zastanawiać, że coś w tym nie gra?
Nie wiem, ze 12 lat pewnie miałam, bo to, wiesz, dziewczynki szybciej dojrzewają, jak wiadomo.
To zgadza się.
<laughs> I wiesz, to się tak oglądało tych chłopaków różnych, obgadywało ich z dziewczynami, a tu raptem ta Violetta takim mocnym, wiesz, przekonaniem i z tym swoim głosem. I wszyscy po prostu, no tak, no prawda.
Prawda? A ja długo gdzieś po studiach dopiero doszedłem do wniosku, że to nie musi być do końca prawda.
To jest taka niewola.
Mhm.
To jest taki rodzaj przymusu wewnętrznego. To jest na przykład niektórzy mówią, oj, w ogóle nie jest o mnie zazdrosny, to mnie nie kocha. No straszne.
Tak jakby to straszne i rzeczywiście to jest ciągle w internecie, jak gdzieś rozmawiam z osobami, wrzucam to, że ta zazdrość jest niepotrzebna w relacji, w miłości, to też dostaję mnóstwo odpowiedzi, że nie mam racji, no bo przecież ta zazdrość jest oznaką tego, co...
Bo zazdrość mi pokazuje, jaki ty jesteś dla mnie cenny, jak ja się niepokoję, że mi ktoś ciebie zabierze, jak ja się bym strasznie czuła, gdybyś ty się kimś zajmował innym, aż mi się w ogóle robi niedobrze na samą myśl o tym.
Tak.
Czyli zobacz, to jest zupełnie nie o miłości wszystko.
Nie. Tu nie ma budowania filaru naszej...
Ani seksu. Tu jest tylko nieustanna obawa, że ja zostanę wykorzystany lub wykorzystana, że zostanę zostawiony, że nie będę się wystarczający, niewystarczający jestem, prawda? Nie będę się podobać, przeżyję coś przykrego. Gdzie tu miłość?
Tak, to niewystarczający jako człowiek, jako kochanek, jako partner.
Tak.
To nie ma tego filaru. To i budujemy wtedy relację na zasadzie, no bo jak się boimy, a zazdrość jest takim trochę pokłosiem lęku, no to co zaczynam robić? Kontrolować, ogarniać, pilnować.
Czyli właśnie zazdrość się pojawia, potem kontrola.
Mhm.
Albo wręcz nadkontrola. Czyli zawłaszczanie, szpiegowanie, nieufność, domyślanie się, projektowanie wręcz, prawda?
Tak. Tak.
Potem na przykład facet się tam kimś zajął albo kobitka, a drugie mówi, no wiedziałem, że tak się stanie. No to mam.
To już wchodzę z takim założeniem w relację, że coś się wydarzy.
Dokładnie. I właśnie nic dziwnego, że się stanie. Wiesz, ja myślę, powiedziałeś o lęku oczywiście, ale ogromnie tu jest ważne poczucie wartości.
Mhm.
My mamy dużo uszczerbków wszyscy na poczuciu wartości, głównie przez styl wychowania, w jakim jesteśmy w większości traktowani jako, no zawsze trochę nie tacy jak trzeba.
No nie da się wszystkiego, nie? Tak zaspokoić.
Tak, tak, nie tacy jak trzeba, w związku z czym nam się tego nie darowuje, tylko się nam to wytyka. No to potem sami sobie wytykamy. Jak ja sobie sama wytykam, to ktoś, kto mnie przyjął, ma mnie przyjąć totalnie i ma mi cały czas gwarantować, że się nigdy nie poczuję zagrożona.
Przykre, bo to jest nierealne.
Oczywiście.
Mm.
Kiedyś przyszła kobitka do mnie, słuchaj, laska tak wyglądała, że Jezus Maria. I ona mówi, jedyny problem, jedyny, że facet się ogląda za innymi. Opowiadam to zresztą jako moją najbardziej nieudaną, wiesz, sesję terapeutyczną, bo nie umiałam tej dziewczyny wytrącić z tego, wiesz, <coughs> nie dotykała żadnych innych spraw, on się tylko ma nie oglądać.
Tak to jest w porządku, tylko, prawda?
Tak, tak, wtedy okej, ona tak.
Znowu. Ma się jakoś zachowywać, bo ja sobie nie radzę z moim poczuciem wartości.
Bo ja sobie nie radzę, tak.
Więc tutaj musi się zaopiekować tą moją zazdrością po to, żeby ona była trochę bardziej uśpiona.
Mhm.
Bo jak tylko coś się wydarzy takiego, to...
Ale tylko uśpiona, zobacz, jeżeli nie dotkniemy istoty, prawda?
Tak, to nie jest zaleczone. Mhm.
Jeżeli się nie zajmiesz tym, z czego ta moja zazdrość się tak pojawia i właśnie, że ona oznacza lęk i małe poczucie wartości, to nie dotrzemy do tego, że to bez sensu jest do ciebie, do partnera w ogóle, bez sensu. To nie znaczy, że ma nas nie obchodzić, prawda, to w jaki sposób, o tak, tak, bo to ludzie też często przewalają od razu, nie?
A właśnie. I tu musimy sobie to rozdzielić, prawda? Że...
Jak mówisz, że zazdrość jest niepotrzebna, a to skąd ja będę wiedzieć, prawda, że on tam coś, i znów się pojawia, wiesz, że on tam coś knuje.
Tak, że jak nie...
No jak mam w środku poczucie, że na pewno będzie knuł,
No to prędzej czy później znajdę też dowody na to. Mam to poczucie wartości w relacji jako osoba mniejsze, zaczyna się zazdrość, zaczynam kontrolować, szukać, sprawdzać SMS-y, patrzeć, co tam robi na Instagramie i w końcu do czegoś dojdę.
zatem do tamtej się bardziej uśmiecha, albo z tamtym chodzi, wiesz, za często na te lunche.
Oj. Ależ ile to energii potrzeba, żeby w ogóle czuwać nad każdym twoim zachowaniem i wyłapywać rzeczy, które mogą wskazać na to, że ha, mam dowód, że jednak mam rację.
Strasznie dużo. Ale popatrz, jaki to z kolei ma zysk. To jest energia skierowana na zewnątrz, a nie do siebie.
I nie tworzy relacji. I nie tworzy seksu.
Nie tworzy relacji, raczej ją zaburza bardzo. Czy nie raczej, tylko na pewno ją zaburza. Ale za to zdejmuje uwagę z mojego wewnętrznego dyskomfortu ze sobą.
To ciekawe. Mhm.
Bo to jesteś ty winien.
Tak.
To ty się uśmiechasz za dużo, to ty rozmawiasz z nią za często, to ty z nim chodzisz na jakieś, wiesz, bez przerwy, musisz ciągle z nim na te mecze chodzić. A to co, albo na te koncerty? A dlaczego to z nim zawsze, nie? I no bo fajny, nie? Jak to fajny?
Ze mną masz mieć 100% wszystkiego tak.
Ode mnie fajniejszy?
Nie ma, żeby ktoś był fajniejszy w czymkolwiek ode mnie.
Ode mnie fajniejszy, tak. Tak, tak. Bo się czujemy strasznie biedni wtedy.
Mhm.
Ale też nie mówimy tego, zobacz.
Oczekujemy czasami, że się...
Nie mówimy, ja się czuję słabo, ja się czuję niepewnie. Mówimy, to ty jesteś niefajny, to ty jesteś niefajna.
No tak, bo wtedy to było to odkrycie, prawda? Tego, co we mnie.
Tak, wtedy byłoby to otwarcie na ten właściwie bardzo głęboki i dawny ból.
Ale to też wymagało ode mnie takiej skonfrontowania świadomości, że może ten ból jest niepotrzebny we mnie, prawda? Czyli to, że się czuję słabo, tutaj mam trudność, a jak zwalam na ciebie, no to wtedy mam łatwiej, bo nie muszę się zajmować też tym swoim problemem, bo ze mną jest wszystko w porządku.
Oczywiście.
To ty źle robisz.
Spójrzmy teraz na taką seksualną stronę tego. Ja, wiesz, jak myślałam o takim bólu, który jest związany na przykład ze zdradą, no bo tak zazdrość się ludziom bardzo kojarzy z tym, że z tyłu leci zdrada.
Mhm. Prosta droga idziemy.
To jeżeli masz na przykład z kimś bardzo głęboki związek seksualny, że twoje ciało się tego człowieka nauczyło, że go kocha, pożąda i naprawdę się z nim cudownie czuje i jeszcze bezpieczeństwo jest tutaj, prawda, istotne i taka bliskość, chociaż bezpieczeństwo za bardzo seksowi nie sprzyja z tego, co wiadomo. <laughs> Jak się za dużo robi bezpieczeństwa, to się robi coraz mniej seksu.
No, bywa nudne.
To bardzo jest ciekawe. Zrobię dygresję. To już Państwo wiedzą, że ja dygresjonuję.
Ale to jest ważne akurat. To...
Tak, takie mi się podobały takie badania z jakiejś komuny z czasów, wiesz, Make Love Not War, że taka długo ze sobą mieszkająca komuna, duża w dodatku, dopracowała się szalonych, w ogóle fajnych wyników jakiegoś wspólnego gospodarstwa i takiego dobrego życia, ale tam było coraz mniej seksu, ponieważ było coraz więcej czułości.
Tak.
Dzieci były wspólne, ludzie się lubili, bardzo sobie, wiesz, ufali, odwiedzali się tam w tych swoich pakamerkach wszyscy, razem się bawili i nie był już im potrzebny tak bardzo seks. Bo mieli po prostu fajnie. <laughs> To nie znaczy, że seks jest zamiast. To jest w ogóle temat.
To jest temat, bo to w parach też się dzieje w gabinecie, że im jest bliżej, to seksualnie jednak się to pożądanie gaśnie.
Oczywiście. Tak, tak. No właśnie, bo i ludzie chodzą po tym kontinuum bezpieczeństwo, ryzyko, nie?
Aha.
Ryzyko jest sexy.
To tak, i tutaj nie wiem, czy oglądałaś ten taki na Netflixie dokument odnośnie tej aplikacji randkowej czy strony randkowej dla osób w relacjach, czyli taka strona, która pozwala ci zdradzać. Tam wypłynęły dane, więc tam wszyscy się dowiedzieli, kto był w tej stronie. Ale w czym był problem? W taki, że jak reklamowali to na początku w Ameryce jako alternatywę, czyli nie musisz być w zamkniętej relacji, możesz się otwarcie spotykać z wieloma osobami, to to nie było ciekawe. Ale jak zmienili na możesz zdradzać u nas,
Natychmiast zaczęło ludzi podniecać.
tak, to ryzyko, to taki...
No bo zabronione jest podniecające.
Mhm.
Myślę teraz, wiesz, że też ta zazdrość może mieć też ten aspekt, że jak nie czuję się zazdrosny, to co? No to mam go? Mam ją?
Nie czuję, tak czegoś może brakować.
Musi tak, ten pieprzyk, ktoś ją chce, ktoś go podrywa na moich oczach.
Mhm.
Zaczyna być, czy ja wygram, czy ja przegram. Wiesz, że się robi ten taki stan napięcia, które znowu, bo jak jesteśmy przyzwyczajeni do życia w napięciu, a jesteśmy, to nas to znowu jara, nie? Że się coś dzieje, że trzeba zawalczyć.
Mhm.
Może nie zawalczyć na zasadzie, że warto, bo to mój partner czy moja partnerka, tylko że mogę stracić i wtedy ma, o jaką ma wagę.
Tak. I zaczynam się teraz zastanawiać, co w zamian moglibyśmy. Jeżeli tej zazdrości by nie było, to jak sobie też dać taką iskierkę co jakiś czas, tak.
Żeby atrakcyjność była, prawda?
Mhm.
Ja mam takie poczucie, że bardzo dobrze robią odstępy, że dobrze robi to, że obie strony mają swoje sprawy, którymi się zajmują, bo jak ich przez jakiś czas razem na przykład nie ma, to potem się spotykają na innej zasadzie. To nie jest takie tak.
Jest nawet o czym porozmawiać, prawda? Co u ciebie słychać.
Chociaż z kolei znowu są ludzie, którzy tak potrzebują poczucia bezpieczeństwa, że się nie chcą rozstawać. No ale wtedy oni wolą mieć życie nawet bez seksu, ale takie pewne. Bo bardzo dużo jest związków bez seksu. Bardzo dużo.
Tak, potwierdzam.
Nawet, prawda?
Mhm.
Nawet sobie chyba tak globalnie nie zdajemy z tego sprawy, jak dużo.
Nie, cały czas żyjemy w przekonaniach, prawda? Że udany związek to udany seks, jak wygląda coś na zewnątrz pięknie, to na pewno życie seksualne też kwitnie.
Tak. Tak. A dla ludzi są różne potrzeby ważne priorytetowo. Niekoniecznie seksualność.
Mhm.
Pieniądze, bezpieczeństwo, bliskość, prawda? Co tam w ogóle taki rodzaj braku wymagań, taki rodzaj
Tak, społeczne bezpieczeństwo, ekonomiczne względy.
społeczne, tak.
Mhm.
Takie, że coś jest takie, jak powinno być, prawda?
Mhm.
Odfajkowane. <laughs>
No, nawet bycie w relacji czasami może mi dodawać wartości, prawda? Takim przez odbiór innych osób.
Tak, tak. I tam wtedy zazdrość nie jest potrzebna.
Ale to muszę czuć się znowu.
Właściwie. Chyba że mi ktoś to zabierze, prawda?
Tak.
O, no tak, to wtedy jest.
Aha. Czyli to poczucie bezpieczeństwa, prawda? Które mam, tę pewność siebie.
Tak, to oto jest zazdrość wtedy.
Mhm.
To o zazdrości powiedziałaś jeszcze o zdradzie, no bo to rzeczywiście jest taki element, który naturalnie...
Poszłam i teraz właśnie poszłam w dygresję, wróć Kasia, wróć. To jest tak, że ja sobie wyobraziłam, czy w ogóle poczułam, jaką inną jakość ma taka zazdrość cielesna, kiedy dowiadujesz się, że ktoś uprawia to, co z tobą robi w tak intymny, cudowny sposób z kimś innym, że to boli aż, wiesz, do trzewi, nie?
Mhm.
Że to jest ten rodzaj, może nie zazdrości, tylko po prostu takiego, no, i tego słowa się nie da tutaj uniknąć, ale takiego poczucia odarcia intymności, nie wiem, wejścia w taką, wiesz, w taką, nie wiem, taką osłonę, którą żeśmy stworzyli, bo przecież zakochani, czy tam pożądający się bardzo ludzie we dwójkę, jeśli robią, to we dwójkę, no bo jak robią w większych grupach, że tak powiem, to już jest inna sprawa.
No, to już wtedy mniejszy mają z tym problem, prawda?
Tak, tak, mniej zdecydowanie, szczególnie jak się umawiają na to, że idą tam z kimś innym w seks.
To sobie jakoś oddzielają. Tak.
Ale jak są we dwójkę, jest to dla jednej z tych osób strasznie ważne, to może poczuć, jakby ją po prostu ktoś, wiesz, pociął. Nie? Z takiego poczucia bólu.
Tak, bardzo mocno jest to powiązane, bardzo mocno i niepotrzebnie bierzemy to do siebie, nie?
Tak.
Tak, tak. Albo powiedziałaś o tym, że jak ktoś robi to samo, co ze mną, a jak robi inne rzeczy?
Ale to jeszcze, bo ze mną nie robi.
Jeszcze. Aha. Albo dostaje coś, czego ja nie lubię.
Co ona ma, czego ja nie mam. Co on ci robi, czego ja ci nie robiłem.
Tak. I potem zobacz, jaki ten ból jest duży. Mamy też takie społeczne pozwolenie na to, że zdrada jest najgorszą zbrodnią w relacji, więc jak mnie zdradzisz, to ja mogę potem wszystko robić. Mogę cię wyzywać, mogę nagadać na ciebie, mogę ci to wypominać do końca życia.
I tak się często dzieje niestety. Powiem ci, strasznie mnie to, nie wiem, porusza i nie lubię słowa martwi, ale żal mi, czy przykro mi, że kobiety znoszą prawie wszystko oprócz zdrady. Bardzo, bardzo dużo zła, ogromną ilość przemocy, a jak jakaś inna kobieta się tam gdzieś pojawia, to mają dopiero wtedy taką, wiesz, wściekłość, złość, fakt, że wtedy mają cel, ta druga kobieta, a nie on.
Mhm. Tak. I to rzeczywiście też mi się zrobiło przykro, jak o tym mówisz, no bo to jest to dbanie o swoje potrzeby, czyli no za dużo sobie czasami pozwalam.
O,
Tobie pozwalam w relacji.
tak, tak, tak. Myślę, że w ogóle kobiety za dużo pozwalają mężczyznom.
I tutaj jest ta różnica płci, tak.
Mówię generalnie, z całą świadomością.
No i,
Oczywiście nie wszystkie, coraz mniej na szczęście, ale bardzo dużo kobiet przez nasze wychowanie jest takimi gotowymi ofiarami.
czyli mniej pozwalają sobie na asertywne postawienie granic.
Tak, mówią.
Nikt ich nie uczy tego, żeby stawiać granice.
Nikt nie uczy nie.
Mhm.
Tak, tak.
Masz być grzeczna, masz się słuchać, masz być porządna, więc te wszystkie określenia bardzo krzywdzące,
I masz mieć faceta.
bo to określa twoją wartość w tych przekonaniach niestety.
Tak. No właśnie, więc teraz w ogóle, wiesz, to jest, zobacz jak bardzo, jak mówimy o seksie, nieodwołalnie schodzimy na całą, prawda, sytuację polityczno-społeczno-kulturalną.
Nie ma szans. Tak. Dlatego jak przychodzą osoby na terapię seksuologiczną, to też się czasami dziwią, że rozmawiamy o różnych rzeczach.
Tak.
O wychowaniu, o dzieciństwie, o relacji, o komunikacji, a nie tak, a nie o samym seksie.
Tak, tak. A nie o wkładaniu.
<laughs>
Matko. Ojej, trudny temat.
Ta zazdrość myślę, że jeszcze będzie tak długo z nami i długo nam zejdzie, zanim ją sobie wyplewimy.
Zazdrość, tak.
Budujmy poczucie własnej wartości, budujmy relacje, to co jest ważniejsze na byciu razem, a nie na kontrolowaniu i lęku i zazdrości.
I porównywaniu siebie.
Bo to nie ma sensu.
Kochani, jesteś taka, jak trzeba. Jesteś taki, jak trzeba. Właśnie taki, jak jesteś. Właśnie taka, jak jesteś. Nie ma się co porównywać, bo to jest takie cudne w Desideratach. Zawsze znajdziesz lepszych, ale i też gorszych. No i po co?
Boże, słuchajcie Kasi, dzięki.
O, dziękuję. <laughs> I słuchajcie, czytajcie Michała. Seks bez presji.